W tym odcinku powiemy Wam, jak ćwiczyć na bieżni,
A na koniec zdradzę Wam kilka lifehacków, dzięki którym Wasz trening będzie bardziej efektywny.
a także bezpieczny. Zapraszamy! Marcin, kupiłam bieżnię. Gdzie powinnam ją postawić?
To jest bardzo istotna sprawa. Pamiętajcie, aby nie przystawiać bieżni do ściany, za nią musi być zawsze bezpieczna odległość i aby do niej był komfortowy dostęp. Jagoda, a lubisz oglądać telewizję?
Tak, to znaczy, że, że mogę to połączyć z bieganiem?
Oczywiście. Bieżnię możemy postawić w salonie i cieszyć się naszym ulubionym serialem. Musimy pamiętać tylko, aby była możliwość podłączenia bieżni do gniazdka elektrycznego i dobrze by było, jakby było w pobliżu okno lub pomieszczenie wentylowane, świeże powietrze pozytywnie wpływa na nasz trening.
To co? Zaczynamy?
Jagoda, spokojnie. Aby trening był bezpieczny i efektywny, musimy dobrze rozgrzać nasze ciało. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy osobny film, w którym pokazujemy, jak prawidłowo przeprowadzić rozgrzewkę. Link znajdziecie w opisie.
Marcin, stoję już na bieżni, wciskam start i zaczynam swój trening.
Oczywiście możesz zacząć swój trening. Możesz ręcznie regulować nachylenie czy też prędkość, ale ten model ma jeszcze sześć predefiniowanych gotowych programów do treningu. Wciskasz i możesz zacząć trenować.
A jeśli chciałabym przygotować się do maratonu, jak to powinnam zrobić?
Jeżeli masz takie marzenie, ten program będzie dla Ciebie idealny. Jest, są to długie wybiegania, które przygotują Cię do takich dystansów. Jeżeli kiedyś zamarzą Ci się biegi górskie, oczywiście wciskasz ten trening i bieżnia dopasuje nachylenie, gdzie przygotujesz swoje nogi do takiej dyscypliny.
Marcin, ale co z osobami, które chciałyby zrzucić trochę tkanki tłuszczowej?
Dla takich osób mamy idealny trening interwałowy.
Na czym ten trening polega?
Ten trening polega na przyspieszaniu i zwalnianiu, co wpływa idealnie na szybsze spalanie tkanki tłuszczowej.
Marcin, co to jest za pas?
To jest pas telemetryczny, który bezprzewodowo łączy się z naszą bieżnią elektryczną.
Dobrze, ale do czego służy ten pas?
Dzięki niemu możemy użyć programu H R, który bazuje na kontroli naszego tętna.
A powiesz mi, jak to działa?
W tym programie wybieramy granicę tętna, której nie chcemy przekroczyć. W przypadku, gdy ją przekroczymy podczas treningu, bieżnia automatycznie zwolni, abyśmy mogli troszkę odpocząć. I jak? Skończyliśmy trening?
Tak.
Pamiętaj, że istotną sprawą jest nawodnienie w trakcie i po treningu. Tak samo jak prawidłowa suplementacja, ale najważniejsze to jest rozciąganie.
Przygotowaliśmy dla Was osobny filmik o rozciąganiu. Link znajdziecie w opisie.
Pamiętajcie, aby podczas treningu utrzymywać prawidłową postawę ciała. Klatka do przodu, aby powietrze trafiało bezpośrednio do naszych płuc. Kolejną istotną sprawą jest systematyczność. Pamiętajcie, aby konsekwentnie realizować założony cel. Ostatnim elementem jest różnorodność. Musicie urozmaicać swój trening, aby był efektywny i przyjemny dla naszego organizmu.